Cześć i witajcie w dalekiej wiosce. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy pokazać Wam, co oznacza sielska atmosfera, piękna przyroda, świeże powietrze, urocze zwierzątka i najsmaczniejsze domowe jedzenie. Dołączcie do nas, aby zobaczyć spokojny i przyjemny dzień z naszego życia. Nie zapomnij się zasubskrybować, aby zawsze być inspirującym i zrelaksowanym. W wiosce posiadanie krowy to konieczność. Mleko, które nam dają, ma dziesiątki zastosowań. Poza tym, że jest skarbnicą białka, poprzez jego zakwaszanie można uzyskać wiele pysznych i zdrowych produktów. Mieszkańcy wsi mogą samodzielnie robić kwaśną śmietanę, zwykły i sery twarogowe, jogurty itp.
Ваз гаразар кӀанзава хьи.
Na dzisiejszej liście zadań mamy przygotowanie tradycyjnego twarogu. To jeden z najstarszych produktów mlecznych, które ludzie zaczęli wytwarzać. To było kilka tysięcy lat temu.
Ser twarogowy po raz pierwszy został wspomniany w starożytnym Egipcie. Przepis był trochę inny. Ludzie po prostu zostawiali mleko do fermentacji i jedli masę bez jakiegokolwiek specjalnego przetwarzania. Teraz możemy cieszyć się wyjątkowym serem twarogowym w różnych przepisach.
Эргина бахчадан.
Nasze przepisy na twaróg są bardziej nowoczesne. Aby mleko było bezpieczne do użycia, zagotowaliśmy je. To proces pasteryzacji, który został stworzony przez francuskiego naukowca Louisa Pasteura. Wysoka temperatura zabija bakterie. Dodatkowo sprawia, że smak jest jeszcze lepszy. Twaróg jest bardzo popularny w kuchni słowiańskiej. Ludzie mogą go używać praktycznie wszędzie. W rzeczywistości Polacy jedzą go wymieszanego z makaronem, a serowe placki otrzymały swoją słowiańską nazwę syrnyky właśnie od nazwy sera – syr.
Kiedy dodamy mleko do zakwasu, zostawiamy go w ciepłym miejscu, aby dobre bakterie mogły zacząć pracować. Tak robią wszyscy. W azerskiej kuchni mamy również twaróg i wiele innych rodzajów miękkich serów. Jednak zazwyczaj są one bardziej słone i gęstsze. Tymczasem nadszedł czas na tworzenie, ale nie artystyczne. Czy już możecie zgadnąć, o co chodzi i jak to będzie działać? No i czas minął, a nasz zakwas mleczny wykonał swoje zadanie. Zobaczmy. Konsystencja jest ziarnista i jest idealna. Ale dla najlepszego smaku i gotowania musimy usunąć całą ciecz. Kiedy bakterie działają poprawnie, mleko zaczyna szybko i bezpiecznie fermentować. Zazwyczaj zakwaszone mleko tworzy grudki, które są oddzielane od startera. A teraz możecie zobaczyć, jak to właściwie wygląda, jeśli chcecie spróbować tego w domu. Mam nadzieję, że zgadliście. Dzisiaj robimy stracha na wroble. Jeśli macie ogród albo pole, na pewno wiecie, jak to jest, gdy ptaki przychodzą i niszczą wasze plony. Ptaki nie widzą z daleka, czy to prawdziwa osoba, dlatego strach na wroble może naprawdę uratować rośliny.
W starożytnej Grecji ludzie postawili posąg boga płodności, ale później w Europie i Ameryce zaczęli używać siana i starych ubrań. I to właśnie jest symbol Halloween, który dzisiaj zna każdy. Możecie go także kojarzyć z czarnoksiężnikiem z krainy Oz.
Ya Allah.
Jeśli lubisz krótkie treści, koniecznie obserwuj nasze konto na Instagramie. Tam pokazujemy wiele ciekawych rzeczy w formie filmików i postów. Znajdziesz u nas dużo inspiracji. Jako symbol Halloween, strach na wróble nie jest przypadkowym wyborem. Ta tradycja sięga keltowskiego święta Samhain, które jest prototypem Halloween. Było to święto żniw, a przebrani strachy na wróble nie służyły tylko odstraszaniu ptaków, ale również były wyrazem wdzięczności wobec bogów. Najlepszą rzeczą w serku wiejskim jest to, że możesz go używać do czegokolwiek zechcesz. Możesz jeść go samego, z solą i warzywami, słodkiego z owocami i jagodami. A oczywiście możesz go wykorzystać do gotowania jako nadzienie do ciasta, kremu, naleśników itp. A teraz możecie zerknąć i ocenić naszego stracha na wróble w komentarzach. Ubraliśmy go w stare dżinsy, koszulę, kapelusz i zrobiliśmy imitację rąk za pomocą rękawiczek. Zobaczcie sami i dajcie znać, co o nim sądzicie w komentarzach.
Dla dokładności dodaliśmy gumowe kalosze. Gotowe. Nasz plon będzie bezpieczny dzięki takiej ochronie. Na pierwszy rzut oka proces tworzenia twarogu jest bardzo prosty. I to jest, szczerze mówiąc, prawda. Ale to jest niesamowicie ważna sprawa w chemii, biologii i fizyce. Podczas gdy laktoza, czyli dosłownie cukier mleczny, jest przetwarzana przez bakterie, kwas mlekowy zmusza białko kazeinowe do koagulacji, aby uzyskać ostateczny rezultat. I po wszystkich tych procesach mleko zmienia się w twaróg, ale to jeszcze nie koniec. Różnica między starożytnym a nowoczesnym przepisem tkwi w konsystencji. Twaróg musi być gęsty i nieco suchy, dlatego będziemy go przecedzać i pozwolimy mu spłynąć na gaza.
Biraz hazır mı?
W górach rodzi się prawdziwe szczęście. To naprawdę przywilej móc urodzić się i żyć wśród gór. Mamy szansę spacerować po lesie, oddychać tym powietrzem, podziwiać tę piękność własnymi oczami i zawsze być w zgodzie z naturą. To prawdziwy przywilej. Drodzy widzowie, chcemy Wam powiedzieć, że otworzyliśmy nasz sklep internetowy. Znajdziecie tam akcesoria kuchenne i wysokiej jakości noże, które sprawią, że gotowanie stanie się przyjemnością i przypomną Wam o naturze dookoła. Dodatkowo mamy też ciepłe, ręcznie robione skarpety. Zeskanujcie kod i wybierzcie to, co Wam się spodoba. A oto jak wygląda domowy ser. Gęsty i ziarnisty, zawiera zdrowe tłuszcze i dużo białka. Lekarze gorąco polecają wybierać produkty mleczne pełnotłuste zamiast tych o obniżonej zawartości tłuszczu, twierdząc, że nie jest to tak zdrowe, jak kiedyś sądziliśmy. I właśnie, jak wcześniej wspomnieliśmy, twarożek doskonale nadaje się na nadzienie do ciast. Jak zwykle w kuchni azerskiej, gruzińskiej i tureckiej używa się słonych serów. Jednak w tradycji Europy Wschodniej popularne są zarówno wersje słone, jak i słodkie.
Kiedy zobaczysz kogoś przygotowującego placek w kształcie łodzi z ukrytym serem białym i mnóstwem zwykłego sera, możesz być pewien, że masz przed sobą gruzińskie chaczapuri. Istnieje wiele rodzajów tego dania, ale ta w formie łodzi nazywana jest adjariańską od regionu, w którym została stworzona. Nawet gdy gotujemy coś z zagranicznej kuchni, trudno sobie wyobrazić, że Azerowie zasiadają do kolacji bez herbaty. A dzisiaj znaleźliśmy soczyste, małe truskawki, aby dodać witamin i unikalny aromat.
Hazır çekele kanı bu çay diziyiz. Hazır yani.
Najlepsze chaczapuri zawsze są pieczone w piekarniku. Jeśli chcecie, byśmy upiekli coś wyjątkowego w naszym drewnianym, nieelektrycznym urządzeniu, podzielcie się swoim przepisem w komentarzach. Kiedy nasza kolacja się gotuje, nadszedł czas, aby przygotować herbatę. To bardzo tradycyjne, żeby ją pić po obiedzie, a także podać gościom. Kawa również jest bardzo popularna, zwłaszcza ta przygotowywana na gorącym piasku. Teraz, gdy jedzenie się przygotowuje, zrelaksujmy się z kubkiem gorącego napoju.
Им авай, са ханат.
Już prawie gotowe. Tradycyjne adżariańskie kaczapuri słynie z żółtka jajka w centrum. I to właśnie teraz dodamy.
Гьазур я? Эцигзава.
A teraz wrzucamy to z powrotem do piekarnika. Według legendy kształt tego dania jest symbolem łodzi, ponieważ Adżaria jest blisko Morza Czarnego, a żółtko to słońce. Dzięki naszym niesamowitym krowom mamy dużo sera. Resztę możemy zachować na później, podzielić się z przyjaciółmi albo nawet sprzedać na lokalnym targu rolnym. A co więcej, możemy go wykorzystać do przygotowania czegoś naprawdę wyjątkowego.
Мирзаяр гьанва.
I nareszcie gotowe. Najmiększe ciasto, dużo domowego sera i jasne żółtka, które łączą wszystkie smaki. Z filiżanką herbaty to będzie niesamowite.
АтӀутӀ нечна хачапуридикай за ширин чай.
Bismillah.
Nie ma nic lepszego niż dzielenie się ciepłymi wypiekami w cichej wiosce, daleko od miasta. A gdy twoja rodzina jest blisko, to najszczęśliwsze chwile do wspólnego spędzania czasu. Dziękujemy za oglądanie i mamy nadzieję, że zobaczymy się następnym razem na naszym kanale.